Witam sobie Drops oraz jest ze mną Forsmen.
Witam.
I gramy w Dead Island.
You kill them all?
Dobra, wezmę jeszcze tego questa od tego facecika.
This is the end of day.
No to weź.
Why the hell did I stay here with Sinamoi? I should have listened to Maggie and left with James and the others.
Bo co my tu mamy zrobić?
Probably found a way off the island by now.
No, mam, musimy zna znaleźć
No.
Maybe there's still time to find them.
jakąś tam babkę, ale to, to się później zrobi, gdzieś tam po drodze.
If you're at...
Copacetic.
No, a tu mamy główną misję, żeby znaleźć tą kartę dostępu do, do tego.
This is the end of day.
Do, do tego takiego, do jakiegoś nowego budynku.
I don't know how it is you do this, but we gotta take advantage of it.
Dobra, czekaj, bo y, znikło mi z questa tego. Mm, to jest ta paszport do życia. Dobra, idziemy. Hops, hop, hops, już ci ogarnąłeś, zabrałeś. Kurde, czekaj. Dobra, idę.
Weź sobie tego kija.
No. Czekaj, ja mam teraz tyle wioseł. No.
Ale echo.
A też wspomniałem, co on tam ma zrobione. A tu przybiegł ten zombie, okej.
U F O.
Ten żyje, ten już nie żyje. To zakarniam kasę. O, ten żyje!
What the hell is this?
Papa. Dobra, zbierasz tam, zbieraj ten złom.
No zbieram jakby co. O, tu są.
Czekaj, bo ja sobie muszę ogarnąć, ja mam tu coś porobione? Aha, mam furię, okej. Dobra, już idę, idę. Idę z buta! Papa. Dobra. Tu jeszcze kasa, dobra, idziemy dalej.
No, po główce.
Jest, poziom trzeci. Yy, to czekaj. A już następny. Zdychaj. To teraz się nauczymy sztuki przetrwania. To jest fajne, bo się wtedy masz regenerację tego. dziesięć procent zdrowia na minutę.
No, a ja tu mam fajnie, że jak się nauczę. Coś tam mam. Zaraz zobaczę. Osłaniaj mnie.
No, spoko.
Zobacz. O, furię. Jak daję furię, to mam dla całej jakby.
No to masz, no, pistolety masz, nie? Czy tam jakiś karabin?
Dla całej grupy. No.
Ja mam takie coś, że pięściami tak nawalam.
Ale to później będę dawał. Na razie daję tam do karabinów i do tego, żeby, że będę miał coś do strzelania, żeby...
No ale to człowieku, to jest do strzelania to dopiero dostaniesz gdzieś. Chyba w trzecim akcie dopiero gdzieś.
A, no to nie widziałem.
No, to jeszcze nawet nie, nawet nie na tej wyspie. To nie wiem, ja, ja sobie dałem pierwszy raz furię, bo to tak, to się za, co jakiś czas przyda. A potem się już uczę walki.
Oh, what the fuck?
Hop, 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 hop. Lub, lub, lub. Hej, pogadamy z tym debilem, co on tam mówi ciekawego.
My wife. My, my dad. Oh, fuck, my own fucking brother. Gee, what the fuck do you want from me? I...
Już tyle pogadane. Dobra, to spadaj.
Nie ma żadnego questa.
Bum, bum. Który masz poziom? Trzeci, nie? Oj, wiosło mi się zacina.
Czwarty.
Już czwarty?
Właśnie nawet nie wiem jak... No, no bo, że dwa mi aż biły się podczas prologu.
Aha.
Przez takie zbieranie. Tam się zdziwiłem.
Dobra.
This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi.
Tu mamy to. Dobra, otwieraj, bo tam będą ci. Ja śmiesznie, bo jak ja to widzę, to w ogóle nie ma tego takiego uderzenia, tylko stoisz w miejscu, jak gdyby nigdy nic.
I'm investigating illegal logging and clear cutting that's not only damaging the
Tak.
Trzymasz za klamkę,
<laughs>
ecosystem there, but costing the people of Banoi billions.
dopiero na końcu to się tak wbijasz. Czekaj, tu powinien być zombiak chyba, nie?
I've been told that my life might be in danger as those behind this
Tutaj.
No.
illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise.
Rozprysnął się mu mózg, o, kibel.
As a precaution, I will be leaving a trail of recordings wherever I go,
Mamy kartę, dobra. Czekaj, tu jeszcze jest szafa.
Dezodorant.
so that if something
No.
Z niego chyba bombę można zrobić.
were to happen to me, the truth would still be told.
No, no, jest taka bomba dezodorantowa.
I'm leaving now to meet with an informant who I believe will live this investigation.
Dobra, tu już chyba nic nie ma. Mm, dobra, biegniemy, biegniemy.
Feeling strong.
O, jest, mam poziom. Aha, bo ty zabijesz zombiaka teraz.
A ty masz jeszcze coś takiego fajnego w jednych umiejętnościach, że jak biegniesz, masz, masz szarżę.
Czekaj, czekaj, bo se... Ten... No, ale wie, na przykład jak jest ta babka tak, Sin za oczy, jakaś taka, no nie?
Ta druga, no.
No, to ona ma coś takiego, że... Ale nie, to każda postać tak ma, że jak... O kurde. Że jak z wyskoku zaatakujesz, to więcej obrażeń się zadaje.
Kurde.
Wiem, że ona ma taką, ma nawet taką umiejętność, że to się polepsza wtedy.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Tak, nie wiem, chyba każda postać tak ma, ale pewny nie jestem. Dobra. Nie wiem, ale wiem, że wtedy się lepiej odcina ręce, czy takie tam rzeczy.
Czy? Muszę z pięści walić.
Kurde. O, nóż kuchenny.
Eee,
Ja też musiałbym z pięści, ale sobie podniosłem teraz nóż, nóż kuchenny jakiś fajny.
nie, bo mi się broń nie skończy i muszę sobie dać.
No właśnie, właśnie też muszę, czekaj, jeszcze tu zabiorę jakieś algi.
A ty wiesz, co daje alkohol?
No nie wiem.
Bo wiem tyle, że jak będzie pięć za pięć alkoholu, później u, Ma- u Majka, u Majki, nie wiem jakby tam, można zrobić koktajl Mołotowia. On ci robi.
Aha, no, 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 no to chyba, że no tak też. Czy jeszcze tutaj sobie damy nożyki, teraz cisnę nożykami. O, jeszcze jakiś nieszkodliwy prowizoryczny nóż, elegancko. Klebią tam. Dobra. No, śmietki. Ciach, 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 ciach. Papa. Aha, no okej, to tam pij.
Looking like a motherfucking postcard.
Do Simona.
No, no, no. Czy on nie, on się chyba nazywa Sim... Simon, ja chociaż nie wiem.
U, trupek nie żyje. Idziemy. Tu wskoczę tędy? Wskoczę!
Thank God we found you.
No, to jest Sinamoi, no ale uznajmy, że to jest jakiś tam debil.
You did it? All right. Thanks to you.
Zagwózdka! Jest!
Okay, you ready to go out there again? I need you to find a lifeguard station and see if it's safe. Can you do that for me?
Oczywiście, że to zrobimy.
Yeah.
No, no bo jak żeby inaczej.
Take the beach. It's the shortest way.
Dobra, no to idziemy. Aj, wystukują się tu nami, czekaj, wypiję se napoja. Dobra, idziemy. Bum, bum, bum. Hmm. Tu jest od...
Ale pustki.
Tu, no, no i dobrze, tu jest otwarte, zamknięte, to nie. O, ci żyją, nie, ten, ta nie żyje, ale ten żyje, bo tak. Ciach, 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 ciach. Zarąbisty ten nożyk, nie ma co. No.
O,
Gwoździe, zardzewiała rura. Tutaj tu kogoś nie ma. Przeszukujemy.
oj.
Napój energetyczny. Yeah. Kurde, mój nożyk się zaraz zepsuje.
To jest dobre we dwóch, że jeden może osłaniać, a drugi jak tam na przykład coś jest do przełączenia, to może to z tym się zaj-, tym się zajmować.
Pusto. O! <laughs> Tam, jak chcesz, to masz...
Co tam masz?
Aha, bo coś nie możesz tego podnieść pewnie, nie?
Co?
No bo wyrzuciłem tu taki nożyk. A dobra, nieważne.
A jest tu.
Yy, no i pewnie go nie możesz podnieść, nie?
No.
No to dupa.
No dobra, na razie mam
No to chodź.
trzy jakieś broni.
Spoko, ja już mam full i mi się nie mieszczą. Bo za każdym razem jak mnie wywalało, no to się wiosła respiły i wiesz.
O. O, wiosła mam aż trzy.
No. O kurde, to są jakieś koksy, bo są takie jakieś czaszki. Kurde, dawaj, dawaj, chodź, chodź, chodź. Zdychaj, zdychaj, zdychaj. Szybko trzeba ratować. Kurde, nie mam energii.
A z młotka go.
Ja powaliła mnie.
To jest najgorsze.
O, ta energia się kończy i po prostu masakra.
Energii.
O, masz młotka, fajnie.
No.
Dobra, załatwione. Wyłaź. Co tam? Powiedziałbyś coś.
You, you want to come with me? I'm gathering any Supplies I can find at the water supplies rental kiosk.
Dobra, idziemy. Sami się tu rozgościmy.
Maybe you'll find something that'll come in handy.
O, ja sobie się tu napijemy. Woda, gwoździe, to się przydadzą do zagwózdki. O, fakty. W Teleexpressie prawie.
There's a table inside you can use to repair your weapons.
O, stół tutaj jest.
No, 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 no ale tutaj tak, w sumie. Póki co są, nie, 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 nie mam zamiaru ulepszać tych gównianych broni ani nic.
No.
No potem jak już są zielone, to coś to można coś próbować. Dobra, idziemy. O, jest tu coś. O kurde, biegnie, biegnie, biegnie! Znaczy słyszałem, że biegnie, ale nie wiem gdzie.
Oh, what the fuck?
Dobra, kijać. Ten żyje? No już nie, już nie żyje.
Nie.
<laughs>
No.
Nie, bajerski masz ten młotek, rozpierdzielasz głowę. Biegnie!
Kurde, gdzie jest? Dobra.
Tutaj już go zabiłem. O, możesz sobie wziąć poobijany kij od szczotki. O, tu masz jeszcze zardzewiałą rurę.
Piciu, piciu.
Ej, tu masz zardzewiałą rurę. Tu w tym, w tym zombiaku.
Gdzie? A to już wziąłem.
Aha.
U mnie już znikła.
Nie wiem, to u mnie było. O, mogę sobie furię teraz włączyć, ale... O, to furię sobie włączę, jak będzie ten taki koks, tam wiesz. Tam w wieży ratowników.
A no, są takie.
Chłopie, to ja go rozpierdzielę na dwa ciosy, mówię ci, tak, tak działa furia. O, tu jest, tu jest ich trochę dużo.
O kurde, niektórzy. Dobra, szybko, póki leżą. To jest najlepsza okazja.
Kurde, cały nożyk mi się zesrał, łap to! Tu klepię nowym nożykiem.
Rany.
Zdychaj. Kurde, nie mam energii. Dobra. Czy ja muszę se...
I też masz zwolniony czas w tym momencie, co ja mam, czy?
No właśnie nigdy nie wiedziałem, jak to działa. Ale mi się wtedy nie zwalnia, jakoś tak jest to ciekawie zrobione. Bullet time, bullet time, panie Heniu. Dobra, czekaj, to teraz tak, to... Aha, to coś mam od szóstego poziomu. Czekaj, czekaj, usta... O, zardzewiałe rury se wezmę. Dobra. To możemy iść.
A ja co tam mam? No, dobra, wiosła trzeba skończyć.
<laughs> Dobra, to już ogarnąłeś. Dobra, idziemy. O, o, ja biorę butlę. Bum, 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 bum.
Rzucaj.
<laughs> To było dobre.
Tak fajnie wygląda.
No, oni się tak gną w ogóle wszystko, nie wiadomo co. Posuń się!
Kurde.
Dobra. Masz z rury.
O, wiosła.
No jabłki.
No, rozpierdzieliła mi się jedna rura. To czekaj, zabijemy tego gnoja. Nie, dobra, przez siatę nie. To czekaj, muszę sobie załatwić broń jakąś. Yy, no to bierzemy wiosło, wiosło jest da, zarąbiste. Dobra. Ale wolę rurę. Dobra, otwieramy?
No to...
Otwieraj. Klepaj, klepaj rurą. Gdzie, gdzie? Dobra. A, jeszcze tutaj, no. I kurde, ten jeden żyje tu jeszcze. <laughs> Już nie żyje.
Okłada ci już. <laughs>
Z buta, z buta. O, sorry. Przez przypadek. To nie akceptuj. Kurde, też się takie gówno zrobiło, że czekam na akceptację. Dobra, jest, usunęło się. To czekaj. To teraz jak otworzymy, to ja wbijam z furią, dobra?
No, no to otworzy.
Dobra, otwarłem. To czekaj, czekaj. Chłopie, ale go pocisnę, normalnie on nie będzie miał szans, jak ja furię włączę. Oj, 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 oj. O, cwaniaku, chodź, chodź, jak załączę furię, to już będzie po tobie. Dobra, czekaj, patrz jak go sklepię teraz. O, chodź, chodź, czekaj, niech tu wyjdzie.
Czekaj, zajmę się tym małym.
Furia! O kuźwa, o, powalił mnie.
Oj. <laughs>
Szybko, szybko, bo się mi furia skończy. Szybko, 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 szybko.
In this shape.
Już nie żyje? Żyje. Kuźwa, furia mi się skończyła, raz go uderzyłem.
Żyją.
Jakie gówno. Ja go klepię od tyłu. Bo mnie przewrócił, jakby mnie nie przewrócił.
Ja po...
Kurde, debil. To by było dobrze. Aj, gówno z tej furii. Bo mnie przewrócił, ale tego, do, tego jednego ładnie położył, nie? Tego słabego. Gnojasa. Dobra, idę tam.
Chodź mi pomóc, bo...
No.
O kurde, już mi, już mi się bronie kończą, rany.
No, mi to wiosło też już zaraz glebnie. Czekaj, gdzie tu jest? Aha, ten się tu dobija.
Mam tylko jakieś trzy nożyki.
Pią, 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 z pięści, z pięści, z pięści, but! Czekaj, bo... Czekaj, osłaniaj mnie, bo ja sobie muszę bronię ogarnąć.
Czekaj już.
Eee, wiosło... Oj, niech będzie ten kij od szczotki. Dobra, tu jeszcze powinien być jeden chyba. A nawet dwóch. O, trafienie krytyczne. Gleba. Dobra.
No chyba reszta już są na górze.
No, na górze są. A jest, jest, są takie strzałeczki tam. Ej, gówno z tej furii, kurde. Ale tak, w sumie na jedną umiejętność sobie, sobie to zawsze robię, bo czasem mi się przyda w jakichś krytycznych sytuacjach takie klepanie.
No. Dobra, otwieram.
Okej.
A kuku.
Co to helikopter leci albo coś?
Oj,
Samolot se leci, no to kurde nie uratuje nas? Dobra, jeszcze jeden.
O, zwolnienie bo miałem przed nim.
No, też miałem, teraz, teraz, teraz też miałem. Dobra, sprawa załatwiona. Pyk, pyk, pyk. Żyjesz? Żyję! I wiosło mi się skończyło właśnie. To czekaj. Yy, musimy za-, zadzwonić, dzwonimy.
I knew you could do it. Hang tight, okay? We're coming right now. Everybody pack up. We're on our way.
Jest! Udało się.
Watch the road. We'll be there soon.
Jest! Udało się. O kurczę, cwaniaki autkiem sobie przyjechali.
Patrzcie, jaki ładny.
<laughs> No to nieźle. Dobra, jeszcze nagrodę sobie weźmy.
O, tasak.
Ale zaje-, zarąbisty tasak. Już mi się podoba. Ja pierdzielę, dziewięćdziesiąt dwa obrażeń, już jest zarąbisty.
Have to head to town.
Dobra, na tym kończymy ten odcinek.
Meantime, maybe you could see if anybody needs help.
Tak więc do usłyszenia i na razie.